Witajcie moi drodzy, Dukat z tej strony. Witam po przerwie. Wróciłem do Diablo, wracam na YouTube'a. Dziś w takim krótkim, startowym filmie chciałbym podzielić się z wami moim niedawnym odkryciem w grze. Lokacja ta została dodana do Diablo w ostatniej większej aktualizacji kilka dni temu i pewnie dla części z was nie będzie to coś zaskakującego, ale myślę, że znajdą się również ludzie tacy jak ja, którzy nie mieli jeszcze o tym zielonego pojęcia. Konkretnie chodzi mi o tereny ćwiczebne. Możemy je znaleźć w zachodniej Marchi, na południe od wejść do pradawnej szczeliny i tablicy ze zleceniami, dokładnie w tym miejscu. Tereny ćwiczebne są czymś, czego zdecydowanie brakowało mi w Diablo Immortal. Dają one możliwość sprawdzenia, jak dużo obrażeń zadają poszczególne umiejętności naszej postaci, jaki wpływ na to mają legendarne gemy oraz inne źródła obrażeń, takie jak bonusy setowe czy przeklęte itemki. Jest to świetne miejsce do przetestowania różnych buildów dla naszej postaci i wybranie takiego, który jest najbardziej efektywny. W tym celu wystarczy podejść do kukły treningowej i po prostu zacząć z nią walczyć. Choć słowo walczyć może jest tu trochę nie na miejscu, gdyż tak naprawdę to tylko my naparzamy w kukłę, a ona oczywiście nic nam nie oddaje. Podczas takiego testu widzimy czas trwania walki, średni D P S oraz całkowite zadane przez nas obrażenia. A rozwijając menu analizy, mamy podgląd w to, jaki udział w całkowitych obrażeniach mają poszczególne umiejętności, atak podstawowej umiejętności, legendarne klejnoty i różne inne czynniki. Tak jak napisane, rejestrowane będą pozostałe źródła obrażeń, nierejestrowane poprzez ataki podstawowe, umiejętności i legendarne klejnoty, czyli premie zestawowe, premie rodzin przekucia, moce rodowe, przeklęte wyposażenie, mistrzostwo i tym podobne. Co więcej, jeśli chcemy przetestować inny build niż mamy obecnie założony, to wystarczy, że podejdziemy do obecnej tutaj N P C Nadi, a ona daje nam możliwość podjęcia przedmiotów ze skrytki, zmiany setu na taki, który mamy zdefiniowany w zbrojowni, a co najlepsze, przynajmniej według mnie, Pozwala nam na przenoszenie esencji, czyli nie musimy lecieć do tego specjalnego N P C do przenoszenia esencji, tylko możemy, y, odziedziczyć esencję legendarnych przedmiotów bezpośrednio u Nadii. Uważam, że jest to świetny update, obrazujący, co tak naprawdę ma największy wpływ na nasz D P S oraz to, jaka kombinacja umiejętności i itemów jest najbardziej efektywna. Dla kogoś takiego jak ja, czyli osoby lubiącej zagłębiać się w statystykach poszczególnych itemków i umiejętności, miejsce po prostu obowiązkowe. Na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy krótki materiał i zachęcił do trochę głębszego przyjrzenia się Waszym buildom. Będę oczywiście wdzięczny za pozostawienie łapki w górę oraz taktycznego komentarza dla zasięgu. A jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co będzie się działo na kanale, zachęcam do pozostawienia subskrypcji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!